Siema widzowie, dziś
W porządku, wygląda gotowo. Ale zawiało jest, zimno.
gramy w Minecrafta i zrobimy sobie tutaj wioskę.
Później gdyby był sklep, to bym się nie bał, ale samemu to jest creepy. Jaki tunel tu jest?
Tu będzie ogromna wioska.
Ej, dobra, bo ja miałem szukać kluczyków, a ja robię urbexa. Przecież mi się powaliło we łbie.
Mm.
Naprawdę, na maksa. Szybko, spadamy.
Z lakiem.
Spadamy stąd, mamy znaleźć jak najszybciej kluczyki i koniec. Ale się przeciwaj się.
Um, no. Obrabowujemy co każdy dom.
Idziemy dalej.
O, jest jedzonko.
Niby cicho i spokojnie.
I to dużo jedzonka.
Nic tu nie ma. Jakie ładne pole w ogóle, jakie piękne. Nic się nie dzieje. Patrz, tam jest tam od samochodu sportowego z filmu.
No, kowal jest, ale to zaraz.
I tego gościa tu zauważyliśmy. Bo tak naprawdę mamy bardzo mało czasu, bo zaraz znowu się alarm włączy T T, a dwa, albo spotkamy znowu tego psychopatę i świniaka, albo naprawdę jeszcze coś gorszego.
Mhm, mhm. O, tutaj jeszcze jest, dobra, może będzie zbroja, może będzie zbroja.
Już nie chcę nawet myśleć, co możemy gorszego tu spotkać, widzowie. Naprawdę.
Może, może będzie...
Ten worek to pamiętam, że ja sprawdzałem, ale tu patrzcie, co jest.
Aha, okej.
Coś czerwonego. A tu jest, patrzcie.
Myślałam, że chociaż trochę więcej tego będzie.
Taki kość. Świńska raciczka prawdziwa, patrzcie, normalnie o kurde.
A to widać, że
Zaraz się zżygam, widzowie. Zbełtam się. Ej, Jack tam jest. On dopiero tutaj patrzcie na to.
słabo.
Co jest? Teren sprawdzam tutaj.
Aha, okej.
Dobra, ja idę tu.
Okej.
Dobra, potem to będzie psychopata. Ej, helikopter!
Okej, bye.
Na glebę helikopter! Helikopter teraz jest. Ej, to jest chyba ratunkowy jakiś. Albo wojskowy.
Dobra, lecim.
On wszedł do tego budynku. Idziemy. I co to jest? Patrzcie. To jest ten budynek, gdzie zostawiliśmy kości. Razem z całym biurkiem.
Um,
I to jest jedyne miejsce, które mam przeszukać, bo zaraz ratunku jest możliwe.
ale idę i choć idziemy zobaczyć, co jest tam może na wodzie.
Ja przejrzę ten teren tu gdzieś. Byłem tu gdzieś chodziłem. Dobra, Mariusz mnie cały czas obserwuje, więc jestem bezpieczny. Ale patrzcie, kolejna raciczka. Jaka skrzynka tutaj.
O, portal.
Co jest grane?
Okej.
Zobaczcie. Jakiś zdjęcia archiwum. Ja to zostawiam.
No dobra.
Ja to pierdzielę. To jest ta skrzynka.
Widzimy, widzę, że mamy portal.
Zamykamy. Zostawiam to zostawiam. Gdzie to jest? Szukam kluczy. Gdzie one mogły być? My byliśmy tutaj, za tym psychopatą.
Bum, bum.
Przy piwnicy przecież na bank.
No ja pierdolę.
Tam muszę sprawdzić.
Bum, bum. Ble, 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 ble.
Gdzie to ten worek jest, gościu? Co? To coś uderza.
Dobra.
To jest chyba on eksploduje. Tam widać klucze pewnie trzecie.
Teraz
Muszę go w takim razie zwiedzić tak, żeby on uciekł, usłyszał, że coś tam zje.
oto. O.
Wtedy dopiero odebrać worek i uciec.
Dobra.
Dobra, ja to zrobić teraz szybko. Tu jest.
Okej. Niezniszczalność.
Ej, one muszą tu gdzieś być. Mariusz cały czas mnie obserwuje.
Czemu for... Czemu morskiej fortuny nie dał nikt?
Czy on tam w ogóle dostrzegł, że tu coś jest? Kurde, jak ktoś zauważył, to jest lipa. Czekajcie, one powinny tu gdzieś być. Są chyba. Coś tam się porusza, czekajcie.
Mm.
Są! Jest! Kurde! Wiedziałem, że one tu muszą być. Przecież tam lataliśmy tak cały czas. Jack, uciekamy stąd!
Ale lagi.
Mam klucze!
Zasrane. Nie wierzę totalnie.
Są jakieś kości.
Co to za formacja? Co robione? Co jest? Ej, ale chwila, skoro tu są kości. Chwila. Co jest? Chłopaki! Pomocy! Pomocy!
<sighs> Wydasz.
Tam już przychodzi, pomóż Jackowi. Zadzwonię do niego albo coś. Tutaj mam klucze! Jack wydarryja coś. Coś się dzieje. Co jest grane? Czekajcie. Słyszałem krzyki jakieś. Coś słyszałem na sto procent. Kurde, czy tam podchodzić, czy to chociaż wyjdzie?
Mm, szukamy jeszcze czegoś może na wodzie, czy...
Ale jak mi się tu coś stanie, coś krzyczy, coś krzyczy tutaj. Tutaj jestem! Jack! O.
Bo skoro był portal i ten, no to... Ja bym chciał spotkać statek, bo mogłoby być tam żelazo.
Co to jest?
I Essa wtedy by była.
W tym momencie. Co jest? Ja pierdzielę, czemu on się tam schował?
A już na tej mapie kiedyś grałem.
Najgorzej, aż mi plecy spadają. Mam klucze, spadamy stąd. Gdzie jest jesteś?
Um, I pamiętam, że gdzieś tu powinien być statek.
Przy tej windzie akurat. K jeden gdzie tutaj. Co jest grane? Siadaj. Co jest grane? Co jest grane? Co psychopata? Bo są dwie opcji. Na dół. Poszedłem zobaczyć, czy nie ma kluczy. Ale tam prawie się knąłem. Pierd jest na mojej kamerze. Patrz, byłem przy kości. No. Patrz.
Um,
Ja pierdzielę. Patrz na to. No. To był zamach! Byś dostał w łeb normalnie. Wiesz, on jest? Bo rzuciłem kamień, no. Żeby go odstraszyć. I nie wpadłem na to, że wróci w miejsce, gdzie jest worek. Tam nie ma kluczy. Masz klucze?
nie, widzowie, ja wezmę, znajdę to i...
Spadamy szybko w tym momencie. Nie chcę iść tam. W tym momencie. Jedziemy. Jesteśmy tutaj.
Bo ja pamiętam, chcę go znaleźć.
Szybko. Tylko nie drzwi. Ale Mariusz mnie odtrzymał, on go chyba zauważył.
Naprawdę. Jak go już znajdę, no to wezmę i będziemy przy tym statku.
To jest pier...
Ehm, no, to czyli tak, ja e, zobaczyłem jeszcze jedną skrzynkę z noktowizją. O, nie, ba, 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 ba. No to szukamy, będzie nam chociaż łatwiej. Ja pamiętam, że tam była wyspa grzybowa i tam właśnie gdzieś
Kradniemy nic jak coś.
była ta...
Broń zgubiłem, nie
Ehm, dobra, płyniemy tam.
worek, tylko
Był ten statek.
no bo zostaw łapkę tutaj subskrypcję, łapkę w górę i byłem zostawić siedem tysięcy, każdy z was znajdzie sto złotych na podłodze. Serio, mówię wam, więc zostawcie teraz łapkę w górę, prime trzy, cztery, trzy, dwa, jeden. Uciekamy, mamy, mamy dużo? Nie, nie, mam pomysł, mam pomysł, mam pomysł. Wbijaj się tutaj. Dawaj, wbijaj się.
O, jest ten gówno.
Dobra, dobra, dobra. I do samochodu naszego. Tu, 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 tu.
To chyba bardziej gdzieś tam.
Dobra, dobra, strzelają się na
O, statek! No mówiłem!
Widzowie, zostawcie łapkę w górę, napiszcie
Dobra, please, żeby tam były dobre itemki.
szybko zostać. Dobra? Samochód na pewno prowadzi. Mam nadzieję, że stabilista jest
Nie. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Żebym nie umarł. Bo będzie dupa.
Policyjnej strzały? Czy wy coś robicie? E, wcale nas nic nie goni.
Dwie skrzynki, dobra, esa.
E, o co tam szefie?
Mam dla was pewną misję. Jak najszybciej macie się zjawić u mnie.
E, tak, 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 jasne, jasne, jasne. Dobra, Martyna, nie mamy czasu.
Zatrzymać się! Jak to nie macie czasu?
Ja wsiadam szybko, dobra.
Luferku, widzimy się na miejscu.
Dobra, tak, czekaj,
Poczekajcie, ja tam do... No dobra, y, już zabrałem stamtąd wszystkie. Był jeden diaks, dziesięć tych i tak dalej, siedem tych.
Ja
I od razu tam widzę, użyłem to chyba na tamtej, przed tamtą wyspą jest kolejna ta.
Dzień dobry. Dzień dobry. To, to chyba on.
Um, nam, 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 nam,
To źle zakłócasz mój spokój. Pan Luferek, pani Martyna i wasz Bach. Pamiętam, jak się robi na jednej z misji.
jak to się nazywa? Statek. O.
No,
Dobra, to powinien być tam przed tą wyspą drugi statek.
E, tak, bocian przyleciał i cię przywiózł. Cicho, szefie, no, e, ale to szef nas e, wołał na misję.
A, no rzeczywiście. Słuchajcie, musimy porozmawiać.
Dobra. Bum, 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 bum.
Cicho.
A mogę to, to miejsce zaznaczone na mapie?
Witaj, panie synu, jak się nazywasz?
Ej, dobra, mam.
Bredok się nazywa.
A co to jest?
Lubię grać w Brawl Stars.
Cicho, nie, nie powiedz.
Um,
A Bredok jeszcze raz.
co to jest te zielone?
Bredok S cztery Sigma. Dobra, rozumiem. Luferku, Martyno i Bredogu. Macie nową misję, tym razem z waszym synem.
Jaką?
Jaką?
Waszym zadaniem będzie wejście incognito na imprezę najbogatszego człowieka na świecie, czyli mister Beast.
A, tak, to to jest. No.
Nie, nie! Przepraszam za syna!
Luferku, mam nadzieję, że obiecasz mi, że już nigdy więcej bocian nie będzie do was
Ja pierdolę, co oni oglądają.
E, okej.
przylatywał. Tak, chodzi o mister Beasta, tego popularnego mister Beasta. Organizuje on zlot najbogatszych ludzi na świecie. Musicie w trakcie tej imprezy dowiedzieć się, czy to on skradł najdroższy diament na świecie, gdzie go trzyma, potem go ukraść, przeżyć i co najtrudniejsze, przynieść ten diament do mnie.
E, e, okej.
Czemu nie możemy go sobie zatrzymać?
Co jest?
Tylko żartuję to.
Diament ma przyjść do mnie. Jeżeli nie przyjdzie, wszystkich moich agentów na ziemię.
A mogę na potrzeby zrobić ci zdjęcie na Instagrama?
Nie, dwa nie. Przepraszam za niego, jemu się jeszcze wszystkie szare komórki nie wyprodukowały.
Um,
Rozumiem, że zgadzacie się na tę misję.
dobra.
Tak, tak, szefie.
Wszystkie skontaktne lokalizacja wysyłam wam na maila.
Chyba no nie będzie.
Teraz wynocha z mojego budynku.
No nie ma.
E, do widzenia. Do widzenia.
Do, pa.
Ej!
Jak się tam dostaniemy?
Nie ma tych ochroniarzy i nie ma groźny botem.
Jak my się tam dostaniemy do mister Basta?
No ale tam napisała. Ej, ej, nie, nie się tylko jak ona przyjdzie.
No nie ma.
Siema, jestem Bochen.
E, Okej.
No nie ma nic ciekawego na tej
Zamykaj drzwi, zamykaj, zamykaj!
wyspie.
Kochanie, nie boisz się troszkę, że nasz syn jest troszeczkę jeszcze za młody na to, żeby iść na swoją pierwszą misję?
Ja jeszcze dotrę tam i się widzimy już
Drugiego.
No, nasza pierwsza misja to
yy, na tym, na, na wyspie.
Tak.
Dokładnie.
Słuchajcie,
Tak.
Bawimy, nie było
Ja jeszcze tu coś będzie.
O, synu! O, mama, synka, moja żona, w
Tak.
No Omnitrixa.
ten sposób. W ten sposób wyglądamy, ale to nie jest nasze zadanie już dzisiaj, ponieważ dzisiaj będziemy musieli jeszcze wybrać bronię i przebrać się w garnitury, ponieważ musimy wyglądać jak najbogatsi.
Nie! Ale dobra, mam blisko.
Nie ma? Nie, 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 nie.
Master Kota. I
Dobra, idziemy jeść, idziemy jeść. Idziemy się, słuchajcie, będziemy wybierali nasze pierwsze.
Dobra. Mamy dwa skarby w ogóle.
Nasza tylko nasza rodzina. Jeżeli jesteś w naszej rodzinie, to subskrybuj kanał właśnie tutaj.
Ja nie
A ty jak płacisz?
Tak, tak, zapraszam za mną. Zobaczcie, właśnie osiem,
A nie wiem, czy ja przypadkiem nie miałem jakiś pana.
Kolorowa.
Dobra. Co robi mamie?
Kanuję jej siatkówkę. Teraz ja?
Cholera! Jasna! Walona!
Bo to nie będzie piękne, bo to by było strasznie.
Pizda zajebana!
Dasz radę.
Straszy mnie to. Co to jest?
Dobra, robimy się zaraz otworzyć.
Co to jest?
Witaj w naszej kryjówce, synu, naszych epickiej broni.
Tato, tato, mogę to, mogę to.
Mogę? Jezus, to wygląda jak w Counter Strike'u, to to nie wiem, to też nie wiem, co to jest?
To są koszule nasze.
Ale co to jest?
A to jest synu minigun.
tysiąc pięćset naboi na minutę.
Uuuu, a co to jest?
To jest Uzi, tutaj jest G trzydzieści sześć E, tutaj jest shotgun, tutaj jest taka podróba Uzi.
O co to jest?
To jest granatnik.
No ja pier...
A co to jest?
To jest M cztery A jeden.
Nie!
A to jest?
To są snajperki.
Wow! A to jest?
A to jest Tommy Gun.
Wow! A to jest?
A to są zapalniczki, które są granatami.
Wow! A to jest?
To jest bazuka, która nakierowuje na wysoko się obiekty, na przykład helikoptery.
Wow! To to nie rozumiem. A co to jest?
To jest shotgun trzeciej generacji.
Wow! A co to jest?
A to jest ulepszona wersja M cztery A jeden.
Wow! Tato, mogę to?
No.
Nie są. Teraz przebieramy się w eleganckie stroje. Gotowa jesteś, żono?
Gotowa. A ty, mój mężu, jesteś gotowy?
Gotowy. A ty, Maksymu, jesteś gotowy?
Hasta la vista, mister Rico.
Hasta la vista!
No jasny, jasny, nie no.
Ej, ale dobra, jak jesteś taki Maksymu, idziemy, chodź tutaj.
Poczekaj. Dobra. Też odzyskałem wszystko.
Pani żona Martyny ma pani...
Umarłem. Teraz już, zanim to odzyskałem, to chyba jeszcze z, z dwa razy umarłem.
Bo to są złamane i ten.
Nie no, w sumie będziemy mieli...
Otóż organizujemy się zrobimy na lotnisku, może, wiecie,
Ta wioska jest... Jest moja ta wioska. Okej, jest to moja.
i tak dalej. Możemy
Tak, przegraliśmy to i tak nie rozłożyłem do sklepu.
Jarzyna. Krój tam kebaba.
Dobrze, słudzy nasi, będziemy już jechać. Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia. Do widzenia.
Miłego gotowania.
Do widzenia, do widzenia.
Do widzenia.
Pamiętajcie, że znakiem płażę.
Ja
Nie, nie kombinuj.
Eee, e.
Ale wyglądacie.
Właśnie, właśnie, szoferze, kochany mój. Jakbyś mnie chciał nazwać mój kryptonim taki, wiesz, to jakbyś mnie nazwał?
Śmietana z
Dobra, wymyślimy coś.
Dobre, daj mi podwyżkę.
Jedziemy, widzowie, a wy teraz napiszcie, jak byście mnie nazwali. To przypnę wam serce.
Jedziemy na lotnisko.
Mówię takie same mapy skarbów.
Tak jest, jedziesz!
Dobra, chyba się tam.
Synku, znajdujemy się już na lotnisku.
Ale ja się jaram lotnisku, ja nigdy nie byłem w samolocie, to jest mój pierwszy lot samolotem.
I to niezwykłym samolotem, bo będziemy mieli nasz prywatny samolot.
Co?
Naprawdę?
No.
Nasz prywatny samolot bez ludzi, autobusów. Ja ci kręcę. Panie szoferze, samiutkie drzwi.
No ja pirole.
Pamiętaj, samiutkie drzwi i uważaj na Autobusy. O, dobra, jesteśmy.
Gotowe, szefie?
Okej. Pani Martyno, to są bronie, które są nadane na panią, więc pani je musi wziąć.
Okej, mam nasze bronie.
Tylko, synku, na lot nie można mu...
A masz paszport?
Masz paszport?
Nie mam. Nie mam.
E, pokażę.
Tak, ja się, ja się wrócę, ja się wrócę po paszport.
Pokażę. Masz tą drukarkę do paszportów, fałszy, do, do podrabiania paszportów?
Tak, tak, mam, szefie, już zaraz to zrobię jakiś dokument.
Pamiętaj, y, Brewok S K D Sigma i zrób mu zdjęcie. Idź, Brewok, zrobić zdjęcie, żebyś był, wiesz, na paszporcie.
Ale gdzie?
Tutaj do mikrofonu, Robercie, szybko, szybko.
Tu.
Ja nie mam telefonu.
Dobra, Martyna, mamy walizki, podłączamy teraz, synchronizujemy nasze adaptery do uszu. Pyk, dobra, poddaję się.
Let's go!
Słyszysz mnie? Halo, halo, halo?
Halo, halo, słyszysz mnie? Słyszysz mnie?
Słyszę cię, halo, halo, odbiór, odbiór.
Odbiór, odbiór. Halo, halo, Monobrowica, kanał pierwszy, odbiór.
E, Halo, halo, odbiór. Nie, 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 zmieniamy tą ksywkę, nie możesz być monobrewica, bo to za trudne jest. Jak ty się wtedy nazwałeś? Halo, halo, odbiór.
Yy, krewetka lizakowa?
No dobra, więc niech będzie krewetka lizakowa. Halo, odbiór.
Halo, odbiór.
Dobra.
Panie Dredowu, oto pana paszport.
Synek? Dobra, szoferze.
Hmm.
Jedziemy.
Powodzenia, szefie.
Dziękuję, dziękuję.
I szefowo również. Dziękuję, dziękuję. Powodzenia, Dredo.
Zaraz będzie. Ja już wykopałem wszystko. To jest mój ekwipunek.
Nie, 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 spokojnie, spokojnie, nie ma problemu. Nie ma
Tak, to jest mój ekwipunek. Nie no, to jest mój ekwipunek. Yy... Czekajcie. O, i o.
Mieliśmy lekką kraksę.
No, to jest mój ekwipunek.
Na lotnisko!
Ym...
Nigdy w życiu nie byłem zdjęć samolotem.
No i to by było na tyle. Ja się z wami żegnam i na